Małgorzata Desmond, dietetyk kliniczny, specjalista medycyny żywienia z Dublina. W tych trudnych czasach nagrywamy się za pośrednictwem Skype'a i rozmawiamy o tym, co każdy z nas może zrobić również w takim codziennym życiu, w takiej codziennej diecie, żeby być bardziej odpornym. Czy w ogóle dieta ma na to jakiś wpływ?
Witam bardzo serdecznie. Pozdrawiam wszystkich z Dublina. To jest, Pani Małgosiu, bardzo trudne pytanie, ponieważ na to pytanie są dwie odpowiedzi, i tak, i nie. Pierwsza odpowiedź, może zaczniemy od nie. U zdrowego człowieka, który racjonalnie się odżywia, nie możemy nic konkretnego dodać do diety. Żadny suplement, żaden produkt spożywczy, żaden jakiś wymyślny superfood, który by w jakiś znaczny sposób wpłynął na naszą odpowiedź na infekcję wirusową, bo o tym teraz mówimy w tych trudnych czasach, w czasie epidemii koronawirusa, to nas najbardziej interesuje, więc nie ma żadnego cudownego eliksiru, produktu, suplementu, który sprawi, że nie zachorujemy, czy będziemy chorować mniej gwałtownie. I wszelkie reklamy czy sugestie, a już widziałam, że one się pojawiają w internecie, na Facebooku, w mediach społecznościowych, no niestety wprowadzają nas w błąd.
Żaden cynk, żadne inne tego typu suplementy, o których teraz słychać, one nie pomogą?
Takie są oficjalne stanowiska towarzystw zajmujących się żywieniem na świecie. Europejski Urząd do Spraw Żywienia i Żywności nie wydał pozwolenia na żadne oświadczenie, na żadnym produkcie spożywczym czy na żadnym suplemencie, które miałyby sugerować, że to wpływa na naszą odporność, że wzmacnia naszą odporność. Po angielsku jest takie zgrabne słowo boost immunity. Nie ma zezwolenia, nie ma wystarczających dowodów naukowych, że u osoby zdrowej, która odżywia się w sposób racjonalny, dodanie jakiejś specjalnego produktu czy suplementu nam pomoże w tym kontekście. Natomiast wiemy bardzo dobrze, że układ odpornościowy, tak jak wiele innych układów w naszym organizmie, zależał od podaży wielu składników odżywczych. Jego prawidłowe funkcjonowanie odporności jest zależne od odpowiedniej podaży białka, takich mikroelementów jak żelazo, selen, cynk, miedź, witaminy takie jak witamina B6, B12, oczywiście witamina C, witamina A i foliany. To są te najważniejsze, które są wymieniane w publikacjach naukowych i które wpływają na naszą odpowiedź odpornościową na bardzo wielu poziomach.
I dlaczego to jest ważne? Dlatego, że jeżeli odżywiamy się nieracjonalnie, jeżeli jesteśmy na różnych dietach eliminacyjnych, które nie są kontrolowane czy skonsultowane ze specjalistą, a dzisiaj mamy modę na diety eliminacyjne, wiele osób wyklucza wiele rzeczy, wiele grup produktów z naszej, znaczy ze swojej diety. Są również choroby, które sprawiają, że osoby nie mogą pewnych rzeczy jeść i na pewne schorzenia narażają nas na ryzyka niedoborów żywieniowych. To w takiej sytuacji rzeczywiście obserwujemy obniżenie działania układu odpornościowego i to jest na pewno niekorzystne.
Czy są rzeczy, które warto wykluczyć? Zdecydowanie warto wykluczyć.
Zminimalizować. Nie lubię słowa wykluczyć. Ono rzeczywiście ma duże znaczenie w przypadku na przykład celiakii, tak, pewnych chorób. Tutaj trzeba wykluczyć gluten bezwzględnie, stuprocentowo i śladowe ilości nawet nas interesują. Natomiast w innych przypadkach, gdzie nie ma jakichś stwierdzonych medycznie alergii, no czy na przykład immunologicznej nietolerancji pewnych białek, ja zawsze sugeruję minimalizację. I to są wysoko przetworzone produkty, nie wiem, chipsy, słodycze, tak, wszelkie tego typu produkty paczkowane, wytworzone w fabryce, tak. Kiedyś ktoś powiedział bardzo słusznie, których nasza prababcia by nie uznała za jedzenie, tak, nie wiedziałaby, co to jest.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za rozmowę i za czas.